Siemanko, cześć, witajcie w drugim poziomie świata trzeciego, tak. Um, pomyślałem, że pod rząd nagram. Tak, żeby już mieć wszystko z gewki. Okej. No spokojnie, tu no jest sporo tych owocków. A pozbieram sobie, co mi tam może się uda wreszcie jakieś takie owoce zagarnąć. Proszę, pyk. Tu monetki, hop. Hop, to też. Proszę, rybka poszła. Nie pływa już. Wchodzimy dalej. E, zbieramy. Ogólnie te poziomy naprawdę nie są ciężkie, no tylko wymagają rozgryzienia. Zresztą to już nie ta sama gra, która była na Amidze. E, jest ona o wiele łatwiejsza, dlatego e, nie zawsze reedycje znaczy lepiej. What's up? Ugryzła mnie. Dobra, tu musimy e, uważać. Te zapadki, żeby nas nie zapadły. Okej, mamy tutaj dodatkowe życie piąte. Schodzimy w dół, podróżujemy. Mhm. Nie chciałbym zginąć jakoś głupio. Ale w tej grze wszystko jest akurat możliwe. Głupie zginięcia są na porządku dziennym. Hop, to jeszcze podskoczę. Dobra, teraz mogę zjechać, hop. Tak, tu będziemy mieli wentyl, którym prawdopodobnie znikniemy stąd. Ale zrobiłem błąd, mogłem odczekać. siedem żyć na koncie, to jest już takie, taki spory wynik ogólnie rzecz biorąc. Okej, i otworzyliśmy, możemy wracać. I tu pewno, no i tutaj mamy właśnie ten e, wentyl, który nas ściągnie, e, że tak to ujmę. Tak, tam na dole już widziałem coś, co może przykuje moją uwagę.
Tak, tutaj mamy wejście. Tak, udało mi się przypadkowo osiągnąć Super Squisher. Tak, osiągnięcie. Ym, tak, tutaj nie zbieram aktualnie trofeów. Yy, bardziej ja na głównym koncie zbieram, gdzie już Super Froga od dawien dawna hen SWAT skończyłem na sto procent. Fuck, wiedziałem, wiedziałem. Kurwa, za dużo tego życia miałem. Mm, się pośpieszyłem. No cóż, mam nadzieję, że dużo tego poziomu akurat nie zostało. Z tego względu, iż ponieważ... A, dobra, mamy już teraz. O Jezu! Strzelanie to już taki problem mniejszy. Mhm, dobra. Teraz tak, nie zabić się głupio, chcę tą monetę. Dobra, daruję sobie, wiecie, bo... Chociaż... Mam skrzydła, nie sądziłem, że mogę je mieć. Dobra. W takim oto wypadku zmieniamy naszą taktykę. Tu się nigdzie nie dostaniemy. Może uda nam się pierwszy raz... Fuck. Pierwszy raz zebrać te wszystkie monety. Oczywiście, ja inteligentny. Okej, nie mieliśmy tej lilii. Ale tu pewnie będzie. Ja mam taki nos do tego. Owszem, jest. Są i monety, które prawdopodobnie pomogą nam zdobyć te sto procent monet. Któż to wie? Może się uda. I sprawdzamy. Idealnie. Zrobiliśmy wszystko, tylko jedną gwiazdkę mamy chyba tylko dlatego, że zginąłem raz. Albo zbytnio się ociągałem. No mniejsza, zostaje nam znowu Fruit Slot. Proszę, extra spins, o to chodziło.
Sobie tak, może coś wypadnie mnie zaraz. Tak, kolejny ekstra spins. Oryginalny poziom. Co tak zmienię, hop, hop. O, i znowu oryginal poziom. Ciekawe, ile jeszcze mogę ich zdobyć. Ekstra dwa spinsy. I teraz powinien siąść jabłko. Proszę, i tak jak myślałem, jest na to sposób. I znowu oryginalny poziom. Ja wam dziękuję, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Siemanko.